Dzisiejszy film poświęcę omówieniu takiej dodatkowej, niewielkiej aplikacji do F S-a, która nazywa się F S Realistic. Ta aplikacja funkcjonuje na rynku od dłuższego czasu. Chyba pierwsza była pod F S X-a i tam taka opcja była, że można było poruszać się wokół samolotu. Natomiast ostatnio wyszła kolejna wersja przeznaczona do F S A dwadzieścia dwadzieścia cztery. Przejdźmy może na stronę producenta. Firma nazywa się R K, rkApps i jak widać, ten dodatek proponuje do obu F S-ów tych dwadzieścia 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 cztery, X-Plane, D C S-a. Tutaj są jeszcze dodatkowe jakieś takie aplikacje wspomagające. Znaczy, co ta aplikacja robi? No, ostatnia wersja moim zdaniem to jest taki trochę game changer jednak, bo on dodaje mm, dodatkowe mm, cechy symulatorowi, czyli tą słynną imersję zwiększa. O tym powiem za chwilę, szczegółowo omawiając wszystkie opcje tego programu. No ale popatrzmy, co tu mamy. Mamy, bo to jest dosyć istotne, jakby ktoś chciał kupować. Popatrzmy na ten F S Realistic dla dwadzieścia dwadzieścia i dwadzieścia cztery. Mamy tutaj tak jakby trzy możliwości. Pierwsze to jest kupić do dwadzieścia dwadzieścia, dwadzieścia dwadzieścia cztery i to jest wersja Pro. Ona jest niepełna. Natomiast do dwadzieścia dwadzieścia cztery to jest osobna aplikacja. Ona się nazywa F S Realistic Plus. I żeby ona w pełni funkcjonowała, to koniecznie trzeba mieć zainstalowaną aplikację Chase Plane wydaną przez Parallel czterdzieści dwa. Tę aplikację omówię za parę dni, będzie specjalny film. I teraz, jeżeli mamy Realistic Pro, czyli tę do dwadzieścia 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 cztery, możemy upgrade'ować do Realistic Plus za osiem dolarów. Jeżeli kupowaliśmy gdzie indziej, ja kupowałem na przykład na SimMarkecie, to oni tam chyba osiem euro sobie liczą, także jakby ktoś się nosił z zamiarem kupowania, to lepiej kupić to na stronie producenta. Natomiast jeśli chodzi o ceny, to nie pamiętam, ile to kosztuje, no ale możemy continue sobie. No trzydzieści dolcy kosztuje ta plus.
A ta pod dwadzieścia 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 cztery kosztuje też trzydzieści dolcy. Czyli jeżeli kupimy tę Pro, no to żeby przejść na ten Realistic Plus, no musimy jeszcze później osiem dolarów wydać. To tyle, jeśli chodzi o e, rodzaje tych, tej aplikacji. Teraz już przechodzimy do F S-a. Aplikacja po zainstalowaniu pojawia się tutaj na toolbarze, więc otwórzmy ją sobie. Otworzyła się, a nie, to otworzyłem oczywiście. Tu jest. To jest F S Realistic. No i teraz to jest panel obsługi. Można go przeciągnąć na drugi mm, ekran, jeżeli mamy dwa monitory. No i teraz mamy tutaj trzy zakładki. Effects, czyli to są te wszystkie efekty, które mm, symuluje ten program. To są ich nazwy. I tutaj możemy je wybrać. Tutaj mamy All, czyli wszystkie wyświetla. Tutaj jest filtr założony i tylko te, które aktywowaliśmy, i te, które są nieaktywne. No, przechodzimy do wszystkich. Druga zakładka to są profile. Tu możemy, no jest ten master switch, żeby to działało. Możemy zapisać swoje profile i możemy ściągnąć profile z sieci. Z tym, że tu przestrzegam, nie należy jeszcze, wydaje mi się, próbować cokolwiek ściągnąć, bo wywala się system. Zresztą oni dali, jest tam informacja, że to jest wersja jeszcze próbna i że mogą zdarzać się błędy. Także z, te, z tego, co ja mm, doświadczyłem, to jakakolwiek próba logowania się, ściągania czegokolwiek e, kończy się crashem całego systemu, nie F S A, tylko całego systemu. I teraz mamy settings, no to oczywiście jest wersja, aktywacja, tu jest y, y, aktualizacja, włączone poszczególne opcje y, i co jest istotne, tutaj trzeba wybrać y, źródło dźwięku. Jeżeli mamy kilka, a, a oczywiście najbezpieczniej jest na default ustawić. I tu jest regulacja głośności, z tym, że nie głośności symulatora, ale głośności efektów, które generuje ta aplikacja. No i tutaj są linki do mm, jakichś stron pomocniczych.
I tutaj mamy Open to Select Disabled Effects. Jeżeli mamy coś wyłączone, to tu możemy to włączyć. No dobra, przejdźmy do tych efektów w takim razie. Pierwszy efekt, jaki mamy, e, znaczy jeszcze wrócę do historii. Tutaj e, najbardziej popularne te efekty e, tego Realistic Pro, mm, to było jakieś tam kasłanie czy, czy kichanie pilota w kabinie, jak miało się to mm, aktywowane. No ale przejdźmy do, do, do tych aktualnych opcji. Afterburner, czyli dopalacz. E, mamy go wyłączony, off jest. Jeżeli go włączę, no to mam on i jednocześnie pojawia się test. Mogę sobie przetestować ten, ten, ten efekt. E, I mogę go przetestować tak jakby w trzech środowiskach. Kamera, dźwięk i Chase Plane. To jest związane z tym programem, który mówiłem, tego Parallel czterdzieści dwa. No więc przetestujmy sobie sound. Tu mamy volume, czyli głośność i rodzaje tego. Rumble jeden, Rumble dwa, Rumble trzy, cokolwiek miałoby to znaczyć. No i włączmy test. Jednak zanim włączymy test, to musimy przejść do kokpitu. Przechodzimy do kokpitu. No tu jest nasza urocza pani kopilot, zawsze to lepszy widok niż te panele. No i przetestujmy nasz Afterburner, Rumble dwa, a delay mamy zero, sto procent volume. No słyszymy, że, mam nadzieję, że słyszymy. Przejdźmy na Rumble trzy. Rumble trzy to jest inny dźwięk. Rumble cztery zupełnie inny. I Rumble jeden. Wróćmy na czwórkę. Ale jesteśmy w opcji Sound. To teraz zobaczmy, jak to jest przy kamerze. Intensity kamery mamy na jeden, no na zero w tej chwili. Jeżeli ja zwiększę intensywność, to widzimy, że cały obraz drga. No pani kopilot nam się trzęsie. No i tutaj widzimy, że samolot również podlega drganiom. Jak zmniejszymy, o, to od razu pani stwierdziła, no tak jest zdecydowanie lepiej. No dobrze, zatrzymajmy Afterburner. No Chase Plane'a nie będę testował, dlatego że mm, tak jak powiedziałem, omówię ten, ten program może za, za jakiś tydzień pewno. Dobrze, stop. Natomiast mamy też opcje, które tylko imitują nam dźwięk. Na przykład Engine Blast, no, czyli ten, ten dźwięk ciągu silnika. Eee, włączmy sobie. No, słychać, jak nam daje. Muffle filter, tu są wyjaśnienia. No to tak, kontroluje, jak jest muffled, czyli jak jest to tam e, przygłuszony ten dźwięk. Teraz zupełnie prawie go nie słychać. A jak zero, no to jest najgłośniejszy. Zobaczmy Blast dwa. Random Blast jeden. Dobra, zatrzymujemy. No, oczywiście nie będę omawiał tych wszystkich, no bo to wydaje mi się przesada. Natomiast tu jest taki cabin chatter, czyli rozmowy w kabinie. To jest takie dosyć interesujące, bo tak, e, mamy tu boarding, taxi, deboarding, e, czyli na wszystkie etapy. No i tu jest, e, co jest ciekawe, na przykład tu możemy mm, zaprogramować, ile jest dzieci na pokładzie. Babies on board, czy night activity. No zobaczmy sobie test.
Happy to help.
No to widać, że, że jest boarding.
Hi, hello.
Ustawię te sto dzieci. No tak słychać w tle. No i tutaj oczywiście jest tylko mm, są e, dźwiękowe efekty. Zobacz.
Thank you very much.
Crew greetings.
Enjoy your stay.
No to czyli stewardesy wit
Thanks for flying with us. Have a great day.
witają, żegnają pasażerów. Dobra, zatrzymujemy.
Yeah, that's
Może jeszcze kilka sobie popatrzmy. Cabin Panic, no to wiadomo. Cabin Screams Airline, a tu jest, a to jest General Aviation, czyli jedna osoba. Dobra, cockpit ambience, control gas, engine blast, motion, a klapy, stre, stres, czyli klapy podlegają no, naporowi powietrza i to jest, słychać to. O.
O, strasznie intensywne. A zobaczmy kamerę. Stop. A kamera tutaj. A byliśmy na kamerze. Byliśmy na kamerze. Jaki jest efekt? No takie bujanie jest. Sound. A tu jest przytłumienie. To mniej słychać. Dobra, co jeszcze? A, podwozie może zobaczmy. Gear up and down. No, zablokowały się koła. A zobaczmy ground roll. Jak kołuje. A, no widzimy, no to fajnie jest zrobione. No, rzeczywiście, to jest, to jest chyba jeden z lepszych efektów, wydaje mi się. O, tutaj to chyba bez opon. Dobra, popatrzmy co jeszcze. Landing feedback. No, ciekaw jestem, co to jest. A, czyli brawka. Po dobrym lądowaniu. A, overspeed. Tu mamy i sound, i kamerę. No tak powiedziałbym. No ale też w sumie nieźle zrobione. Ja dwa dni temu kupiłem ten program, więc nie wszystko sprawdzałem, powiem uczciwie. Speed screensaver jest nawet. Pilot stress. No i co on będzie krzyczał, czy ciężko oddychał? A, serce mu bije, no. Dobrze. Speed brake drag. No to będzie pewno podobne do klap, podejrzewam. A wibrację zwiększmy. Tak, to ten sam efekt już, który widzieliśmy.
Tu też to rumble. Stop. Touchdown front. Aha, czyli przednie koło, tak? Mamy i sound, i kamerę. A to takie krótkie uderzenie to jest touchdown, aha, czyli front, opuszczenie przedniego. A zobaczmy main. Też jest kamera, master. O! No ale też fajnie zrobione jest, to też mi się podoba. No dobrze, no już nie będę latał po... A, nawet spłukiwanie w toalecie. Znaczy, tylko chciałem zwrócić na jedną rzecz uwagę, jakby ktoś coś kombinował, to chyba jest reset. Restart, send. Nie wiem, czy tu jest reset jakiś. Jest reset to defaults. To jest istotny klawisz, dlatego że mm, tu jest taki jakiś e, ustawienie, nie wiem, czy to w tym programie, czy w tym drugim. Chyba to flight headshake. Tak, pitch, yaw, roll. Żeby tutaj za wiele nie kombinować, bo można, no, ciężko jest później wrócić do stanu poprzedniego, ale to zawsze można zrobić resetem. No dobrze, nie będę więcej opowiadał, bo tak jakby przeznaczenie tego programu jest oczywiste. Czy polecam? No chyba tak. No trochę drogie jest, no bo to jak to trzydzieści dolcy, sto dwadzieścia złotych i do, jak się ma dwadzieścia dwadzieścia cztery, to trzeba do tego dokupić ten Chase Plane, który kosztuje sto trzydzieści cztery złote, no to robi się trochę dwie i pół stówy się robi. No ale dla, ten efekty te są naprawdę fajne i ta przysłowiowa imersja jest o wiele większa. No to tyle. Dzięki.